Urokliwy ośrodek Rewita Rogowo zaprasza tych Państwa, którzy szukają spokojnego, cichego miejsca na wakacje. Nasi goście korzystają z prywatnego zejścia na plażę. Do ich dyspozycji oddajemy bazę zabiegową z grotą solną i sauną. Dorosłych zapraszamy na siłownię i do sali fitness, a dzieci do sali bawialnej. Nasi goście cenią sobie nowoczesne boisko typu Orlik oraz kawiarnię na wydmie. Ośrodek jest idealnym miejscem na bazę kolonijną. Rewita Rogowo to idealne miejsce dla osób w każdym wieku.